Naprawdę nie chcę tego sprzedawać. To jest zbyt tanie. Ten zestaw kranu z mechanicznym ramieniem i obrotowym przegubem. Dzisiaj w tej cenie. Jest naprawdę za niski. Wszystko wykonane z materiału ze stali nierdzewnej. Trzymając w ręku, czuć jego ciężar. Kiedy otrzymasz towar, zrozumiesz, co to znaczy wartość za pieniądze. Ten kran ma naprawdę doskonałą jakość. Całe ciało kranu obraca się o 1080 stopni. Niezależnie od tego, czy myjesz zęby, płuczesz usta, czy myjesz głowę, jest to bardzo wygodne. Regulacja we wszystkich kierunkach. Jakość jest naprawdę wyjątkowa.
Otrzymując towar, otrzymujesz cały zestaw. Zobacz, nawet części zamienne są już przygotowane. Szczerze mówiąc, te dwie rurki same w sobie są bardzo drogie, jeśli kupisz je na zewnątrz. Kluczowe jest to, że to nie jest zwykły kran. To szary kran z mechanicznym ramieniem i obrotowym przegubem. Mechaniczne ramię z rdzeniem. Posłuchaj tego dźwięku. Jakość jest naprawdę solidna. Nawet złącza są wykonane z pogrubionego mosiądzu. Wewnątrz znajduje się ceramiczny rdzeń. Odporny na rdzę i korozję. Trzymając w ręku, czuć jego ciężar. Naprawdę wyjątkowy.
To jest ten popularny domowy kran z mechanicznym ramieniem. Dzisiaj producent wyprzedaje magazyn, dając Ci dodatkowo dwa węże. Ten kran ma naprawdę doskonałą jakość. Całe ciało kranu obraca się o 1080 stopni. Głowica prysznicowa obraca się o 360 stopni. Możesz go podnieść, aby umyć zęby, płukać usta, wszystko jest możliwe. Bardzo wygodne. Obrotowe ciało jest bardzo wygodne do mycia głowy, prania ubrań, mycia warzyw, naprawdę bardzo praktyczne. Nie przecieka, nie rdzewieje. Ciepła i zimna woda są regulowane. Dzisiaj jest najniższa cena w roku. Przegapisz, to nie będzie więcej.